Przed Tobą bardzo przyjemny odcinek do kawy, także włącz sobie zaparz kawę albo herbatę i usiądź wygodnie. Opowiem Ci dzisiaj o 7 sposobach na jedną pomoc logopedyczną, a dokładniej będzie o tym, jak kreatywnie patrzeć na pomoce logopedyczne i będzie na przykładzie Logokroko. Nazywam się Agnieszka Kaproń, jestem surdologopedą i pracuję głównie z dziećmi z wadami słuchu i z opóźnionym rozwojem mowy. Dziś opowiem Ci, jak kreatywnie pracować na jednej pomocy. Może to być oczywiście wybrana pomoc przez Ciebie. Ja pokażę to na Logokroko, na krokodylku, który jest mojego autorstwa, jak można jakby teoretycznie z jednej opcji czy z dwóch zrobić mnóstwo różnych ćwiczeń idealnych do terapii, także zapraszam. Zacznijmy od tego, że krótko powiem Ci o samym krokodylku. Ta pomoc jest stworzona przeze mnie i na końcu opowiem Ci troszeczkę o tym, jak to się wydarzyło i czy to było takie trudne wyprodukować taką pomoc i czy Ty możesz wyprodukować swoją pomoc na przykład, więc później powiem Wam o takich smaczkach, technicznych rzeczach. A teraz wspomnę, że jest to pomoc, którą zrobiłam razem ze wspólnikiem Markiem. Stworzyliśmy ją od podstaw, czyli od zaprojektowania pudełka, po wszystkie karty i składa się ona, zobaczcie, z takich różnych kart z rzeczownikami i z czasownikami. Tu jest na przykład czasownik, tu mamy rzeczownik, ale mamy także puste karty do dowolnego uzupełniania. One są takie grube, tekturowe. Ten krokodyl, to opakowanie, pudełko służy do tego, żeby było właśnie też terapeutyczne, bo on zjada te wszystkie sylaby, zdania, wyrazy, wszystko zjada. Mamy do tego również karty, które pomagają w tworzeniu pierwszych zdań dwu- i trzyelementowych, także trzy takie kolorowe karty. Oprócz tego oczywiście instrukcja i tak wygląda logo Kroko. I teraz sama pomoc Logo Kroko jest stworzona do tego, by pomóc dzieciom w nabywaniu pierwszych słów, pierwszych zdań, w terapii logopedycznej i w domu, i w gabinecie. I jak możemy wykorzystać karty, jakby zwykłe karty z obrazkami i na przykład właśnie takiego krokodyla. Po pierwsze możemy ćwiczyć rozumienie, czyli nasze dziecko ma do wyboru 2, 3, 4, 5 kart czy więcej i musi z tych kart wybrać dane słowo, to co wypowiemy, tak? Powiemy kura, żaba, czy czasownik je, pije i dziecko wybiera dane zwierzę, przedmiot czy czynność i musi nakarmić naszego krokodyla właśnie danym obrazkiem. Czyli możemy ćwiczyć rozumienie. Świetnie. Oprócz tego możemy ćwiczyć pierwsze słowa. Jak to zrobić? Mamy na przykład tutaj kurę i nazywamy ją. O, to jest Dajemy dziecku możliwość wypowiedzenia słowa czy wyrażenia kokoko czy kura. O, to kura, tak, zobacz, kura robi kokoko, bawimy się kurą, dopasowujemy prawdziwą kurę, to znaczy zabawkę, <laughs> taką figurkę, tak, kury, czy nawet prawdziwą, jeżeli jesteśmy u babci na wsi, idziemy i patrzymy, gdzie jest taka prawdziwa kura i karmimy prawdziwe kury, tak, to też oczywiście jak najbardziej, nawet na pierwszym miejscu można by tak zrobić, no ale w gabinecie kur nie mamy. Więc słuchajcie, można oczywiście też pierwsze słowa, czyli mamy rozumienie, pierwsze słowa. Co jeszcze? A jeszcze oczywiście czytanie, zarówno tych podpisów, które tu są, ale jeżeli wprowadzamy daną metodę, na przykład elementy metody krakowskiej, możemy wykorzystać puste kartoniki, które są dołączone, ale po prostu możemy wykorzystać zwykłą kartkę papieru i na tej kartce papieru napisać na przykład mamę, momu, my i te sylabki zjada nasz krokodyl. Także czytanie również i tych gotowych podpisów, ale przede wszystkim tego, co my sobie sami stworzymy i ten krokodylek nasz może zjadać. Co jeszcze? Tworzenie pierwszych zdań. Mamy tutaj i rzeczowniki, jak wspomniałam, i czasowniki, więc pan pije. Możemy je układać na specjalnych planszach, ale także możemy je kłaść na poduszce, na kocyku, na wyznaczonej jakiejś tutaj wyznaczonym miejscu i mamy na jednej karteczce czy na jednym miejscu jedno słowo, pan, i na drugiej mamy drugie słowo i tutaj na przykład pan pije, tak? Więc tworzymy sobie zdania dwu-, trzyelementowe, także do tworzenia zdań teoretycznie zwykłe obrazki będą się nadawały idealnie. Do czego jeszcze możemy wykorzystać jedną pomoc, a mając na przykład obrazek, lalka, możemy ćwiczyć gramatykę. Jak? Nie ma lalki? Jest lalka! Albo smok, dinozaur, zwierzątko zjada lalkę i jest lalka i zjada i lalki nie ma, tak? A więc lalka, lalki, odmiana czy ten przypadek, czy oczywiście inne, możemy sobie tutaj w różny sposób to robić, na przykład lupą szukać, kogo co widzę, czy inne wykorzystywać narzędzia, żeby tworzyć właśnie odmiany i możemy ćwiczyć jak najbardziej odmianę rzeczownika na zwykłych, klasycznych obrazkach. Co jeszcze? Oprócz tego, że mamy rozumienie, pierwsze słowa, pierwsze zdania, czytanie, ale także gramatykę, możemy ćwiczyć tworzenie opowiadań, a także uczenie się wierszyków. Jedna z Was, mama Helenki, jeżeli mnie obserwujecie na Instagramie, to z pewnością ją znacie, stworzyła inny pomysł na właśnie wykorzystanie logo Kroko, a mianowicie tworzenie opowiadań.
I słuchajcie, nie wiem, czy ona jako pierwsza, bo potem widziałam, że się jeszcze parę osób zainspirowało, ale chyba ona jako pierwsza, po prostu z obrazków, mamy obrazek kota, mleko, stworzyła, to znaczy nie stworzyła, tylko wykorzystała wierszyk, który istnieje, o kotku, który zbił jajeczko i wypił mleczko, tak? Stworzyła właśnie jakby takie zobrazowanie tego wierszyka, tak, że przyszedł tam kotek i tak dalej, mama, mleczko, jajeczko, wszystkie te obrazki są tutaj w Logo Kroko, więc stworzyła właśnie taki wierszyk. A moim pomysłem na ten punkt jest nie tyle wierszyk, chociaż to jest świetny pomysł, genialny, ale pewnie mamy ograniczoną tutaj liczbę wierszyków, z których skorzystamy, ale opowiadania, czyli mamy kota, mamy mleko, mamy psa i dziecko tworzy opowiadanie o tym, jak na przykład przyszedł kot, wypił mleko, czy chciał wypić, ale pies zobaczył go i zaczął go gonić i tak dalej, i opowiadamy, i krzyknął hał, a, u i tak dalej, więc i wyrażenia dźwiękonaśladowcze, i samogłoski, i pierwsze słowa, i rozbudowane opowiadania. Także bardzo, bardzo dobry pomysł, czyli tworzenie opowiadań z obrazków. I coś powiedzmy podobnego, bo też wykorzystanie 2, 3, 4, 5 obrazków, a mianowicie owszem, układamy je, ale nasze dziecko nie ma za zadanie opowiadania, co się będzie działo, tylko zapamiętania w jakiej kolejności, czyli pamięć słuchowa. Ćwiczymy pamięć słuchową. Mamy 3, 4, 5, 10 obrazków i nasze dziecko zamyka oczy lub odwraca się i słucha. I ja wypowiadam pies, koń, kot. Dziecko otwiera oczy czy odwraca się i musi ułożyć w tej samej kolejności obrazki, które wymieniłam. Pamięć słuchowa. Rewelacyjna sprawa. Pamiętajmy o tym, żeby dobrać też trudność, czyli liczbę obrazków do wieku i do możliwości naszego dziecka. Możemy oczywiście zwiększać, zmniejszać w zależności od potrzeb. Pamięć słuchowa będzie tu też idealnym, siódmym już pomysłem na wykorzystanie jednej pomocy logopedycznej. Chciałam Wam tym filmem nie tylko pokazać, co można zrobić z Logo Kroko, ale też zainspirować Was do tego, że jedna pomoc może być wykorzystana na wiele sposobów. Oczywiście, jakbyśmy mieli szafy pełne pomocy od góry do dołu, gdzieś tam, prawda, pokoje, pomieszczenia, 10 gabinetów, to może byśmy zaspokoili swoje potrzeby terapeutyczne, ale pewnie też nie, bo cały czas przychodzą do nas nowi pacjenci z jakimiś innymi trudnościami, mniej typowymi, takimi, którymi jeszcze nie pracowaliśmy, w innym wieku niż pracowaliśmy i potrzebujemy czegoś nowego, jakiejś pomocy na coś innego, związanej z czymś innym, nie wiem, jakiś przypadek konkretny, a mamy tylko jedno ćwiczenie, jedną pomoc na to. Dlatego możemy wykorzystać inne pomoce, inne rzeczy do tego, żeby właśnie tworzyć na tej podstawie konkretne ćwiczenia do trudności, z jakimi się dany pacjent tutaj zmierza.
I teraz słuchajcie, ta część taka bardziej prywatna, a mianowicie jak powstało logo Kroko. I jeszcze Wam wrzucę tutaj w opisie link do logo Kroko, także zapraszam, możecie sobie zobaczyć, można go zakupić nadal jeszcze albo w formie właśnie takiej fizycznej tylko pomoc, albo też z takim webinarem, zobaczycie na stronie. Zobaczcie sobie, co Wam się tutaj bardziej przyda. No i słuchajcie, opowiem Wam, jak to się wydarzyło, że ta pomoc powstała. Ta pomoc powstała. Na początku nie powstało jakby pomysł, że zróbmy pomoc i siedzę i myślę, jaką pomoc. Tylko robiłam takiego krokodyla i taki krokodyl mi się sprawdzał ze zwykłych pudełek, ponieważ potrzebowałam materiału do terapii z dziećmi, które nie chciały za bardzo pracować. Chciałam motywację gdzieś tam wzbudzić ich. Może nie tyle nie chciały, co były na tyle często u mnie w terapii, że potrzebowały cały czas czegoś nowego, bodźców. A więc wymyśliłam, że będzie to otwierane pudełko. Miałam akurat zielony papier, to będzie jakiś smok albo dinozaur i zrobiłam takiego smokodinozaura, powiedzmy, z tego pudełka, z jakiejś tam pomocy, którą już wykorzystałam. I słuchajcie, dzieci rewelacyjnie odebrały tego właśnie smokodinozaura. Bardzo im się spodobał, były zachwycone, więc później, kiedy pomyślałam o swojej pomocy, że świetnie byłoby coś wydać, takiego fizycznego, taka rzecz, która by mi się sprawdzała w terapii, od razu wpadłam na to, że ten właśnie logo krokodyl smok będzie idealny, dlatego że właśnie będzie tak zaspokajał potrzebę takich emocji na terapii. No i powstał tutaj taki dylemat, czy to będzie smok, dinozaur, krokodyl. Okazało się, że ten krokodyl będzie taki chyba najatrakcyjniejszy dla nas i taki wizualnie do wykonania najładniejszy. I właśnie padło na krokodyla, żeby to był właśnie ten krokodyl i powstał właśnie projekt tego krokodylka, który zrobił mój przyjaciel Marek, jakby on zrobił na podstawie moich pudełek oklejonych, jak to ma wyglądać. On to wszystko tutaj rozrysował i zaprojektował, a następnie wspólnie wydaliśmy taką pomoc. Po prostu szukaliśmy w różnych miejscach, kto w jakiej cenie mógłby wydać taką pomoc, jakby to wyglądało jakby wizualnie, jakie mają materiały i na tej podstawie oceniliśmy miejsce, w którym uznaliśmy, że takie wydanie będzie i opłacalne, ale też jakby wizualnie i czasowo, tak jak potrzebowaliśmy, nam odpowiadało i wydaliśmy właśnie taką pomoc we dwoje i od tamtej pory Logo Kroko gości na stronie logozo.pl.
Także bardzo krótko ta nasza historia o krokodylku. A z ciekawostek powiem Wam, że wiele, wiele osób poleca tego krokodylka. Bardzo się cieszę i wykorzystuję go, oznacza mnie często na Instagramie w różny właśnie taki mniej typowy sposób, tak jak właśnie z tym kotkiem i mleczkiem Mama Heli. Dzięki temu ja wpadam na pomysły, jak wykorzystać go w terapii u swoich dzieciaczków. I ja już wykorzystuję też obrazki z moją Adą. Także już z nią sobie tutaj oglądam. Co prawda nie karmimy tego krokodyla na zasadzie, że ten krokodyl jej tam, prawda, nie zjada, ale oglądamy obrazki, wrzucamy do pudełka i jest bardzo zadowolona. Także nawet z Adą, która ma kilka miesięcy, ta pomoc jest wykorzystywana u mnie naprawdę regularnie. Oczywiście zapraszam Was po szczegóły na www.logozo.pl i dajcie znać, czy może Wy macie swojego krokodylka. Do zobaczenia w kolejnym odcinku o 9:00 w niedzielę.